Hej, witajcie, z tej strony Bobru i witam was w kolejnym odcinku z gry The Walking Dead. Jak pamiętacie, ostatnio uciekliśmy z naszego mm, tymczasowego miejsca zamieszkania z tą grupą, grupą Carlosa, ponieważ niejaki Carver, William Carver e, się chciał do nas dobrać, podobno jakiś psychiczny typ. E, wyruszyliśmy na północ, chcemy się przy, przez góry przedostać i spotkaliśmy na moście jakiegoś ocalałego, którego właśnie Nick, który tam z tyłu siedzi na ławce, zabił. I no i teraz będziemy szukać żarcia i ogólnie chyba dalej iść. Dobra, pogadajmy z Alvinem i Rebeką.
Rebecca, are you okay?
I'm all right. I just need a little rest.
And some food.
Alvin.
Dobra, Alvin trochę taki debil. Z tą całe szczęście nie możemy pogadać. Pogadajmy z Nickiem. Kurczę, szkoda mi to Nicka. On teraz strasznie głupie decyzje podejmuje.
Thanks a lot for backing me up there. I'm sure they're talking about me right now. Look, he's becoming a danger to the group. So who was that guy? I swear, it looked like he was holding you guys up. I figured he was with Carver.
Wydało się być spoko.
He seemed nice.
Damn. If Alvin is in front of me, he takes that shot. What a fucking mess. Maybe I am losing it. I don't know anymore.
No trochę, trochę się zarobiłeś, chłopie.
God, I'm hungry. What time is it anyway?
No jasne, już sprawdzam na zegarku.
Damn. Damn.
What's wrong?
I left my watch back at the cabin. It was Pete's. He gave it to me. It's all I had left of him. You know what? I'm gonna go talk to them.
Jak chcesz. Okej, sprawdźmy tutaj, zajrzyjmy do tego czegoś. Nie wiem, to jakiś sklepik jest chyba. Albo domek. To wygląda na kryjówkę ocalałego, przynajmniej jednego, bo jest łóżko. Spróbujmy wejść. Są puszki, jest jedno łóżko. Jest kominek. Wygląda na kryjówkę jednego ocalałego, ale zaraz zobaczymy. Spory zapas pustych puszek.
The man said he had lots of food. There's gotta be something left.
Coś musiało zostać, może tutaj. W tej skrzyni. Klucz, pewnie on miał klucz, znając życie.
<clears throat> I don't see a key around here.
No, oczywiście.
That man probably had it.
Koleś pewnie miał klucz w kieszeni. Ale może gdzieś tutaj położył. Weźmy nóż. W M. Ale wygląda porządnie ten nóż.
Feels pretty good.
Tak. E, tutaj coś jeszcze mogliśmy... A chyba już nic nie możemy. Zobaczmy tutaj te...
I guess he slept here.
Ten śpiwór. To jest radio.
Chyba, chyba nie działające.
It's dead.
I cóż, to chyba tyle. Jeżeli chodzi o ten. Nie możemy nożem. O, możemy spróbować nożem podważyć. Spróbujmy. Może akurat zamek jest jakiś e, zardzewiały, czy coś w tym stylu. O. O, proszę. Książki. Gambit. Wygląda jak Gandalf. Ale są, jest żarcie. Dwie puszki, ale zawsze coś.
Man, and I thought we had it bad. Look at this dump. Guess he did have food. Man, fuck Nick. Nick's lost a lot of his people, that's for sure. But that doesn't give him any excuse to start shooting up strangers.
No, trochę.
He's out of control.
That's what I'm saying. He keeps on like that, he's gonna get one of us killed.
Nie o to chodziło mi dokładnie.
I mean, you ever known anyone to do a thing like that?
Nie chodzi o to, że on traci kontrolę, znaczy no traci, ale wiecie.
I don't want to talk about it.
Nie, nie, nie chcemy grać w poprzedniej grupie. Brzoskwinki. W puszce.
That's funny.
Daj żonce.
She looks just like you.
<laughs> Dzięki.
Hey, Clem, there's not a lot of food here, and Rebecca, well, she's eating for two. You think we can keep this just between us? I hate to even say it, you know, but, and I'd never go against the group.
Dobra, niech bierze Rebeka.
Rebecca can have it. I won't say anything.
Thanks, Clementine. It's a shame. Nick was a good guy. He's still a good guy. He's just losing it. God knows we're not perfect. Hell, I'm glad you're with us, Clementine. The hell is that?
Co się dzieje? O kuźwa.
Walkers.
Nikt to nie widzi?
We got a problem here.
Yeah, we saw it. All right, we're heading up.
Tutaj zaraz... A nie, dobra, uciekają. Już myślałem, że będę się bić z nimi. Ale to w sumie nie miałoby sensu. Dobra, wspięliśmy się tutaj wysoko.
Whew.
Oj, Rebeka to...
Well, what are we waiting for?
We have to be careful.
Nie nadaje się na takie wspinaczki.
Careful. We've been on the road for five days. My back is done being careful.
Doesn't look like anybody's home.
Tato się nachodzi z tym bębnem.
Damn. Nailed down tight.
Wszystko za... za...
I'll check round front.
kurczę... Zabarykadowane.
I'll go with you.
Coś tutaj się stanie, kogoś tu spotkamy, coś czuję.
Well, it'll be good to know if anybody's actually back there.
Na trailerze było właśnie, że na jakiejś kolejce się spotkało ludzi, których...
Probably get a better view from up top. You'd have an easier time getting up there.
I Clementine spotkała kogoś, kogo nie spodziewała się spotkać.
You feel like taking a look? It'll be just like climbing a treehouse. Yeah, just a, a really tall treehouse.
I had a treehouse once.
Mia- miałem domek.
Well, there you go.
I hated it.
<laughs>
Oh.
Tam poznała mm, Lee w sumie. Była na tym domku i przez krótkofalówkę. A dobra, rozejrzyjmy się stąd. Coś czuję, że wejdziemy i coś się stanie na dole i, i my tam zostaniemy, czy coś w tym stylu, będziemy mieli wybór, czy się pokazać, czy nie.
Just take it slow, and I'll catch you if you fall. Probably.
Oho, dzięki. Prawdopodobnie nas złapie, jak spadniemy.
Got a good grip?
Yeah.
When I was a kid, we used to jump rooftops downtown. Now that was fun.
That sounds stupid.
Yeah. <laughs> Yeah, it was. The trick was not to look down, though.
Nie patrzeć w dół. O!
Ah!
Whoa, whoa, whoa. You're fine. You're fine. Just look at me, okay? You're, you're fine.
No, mówię, że nie patrzeć w dół.
All right, just, just slow down. Just for a second, okay?
I know I'm fine.
Just trying to help.
<laughs> Nie patrz w dół, ale spójrz na mnie. A gdzie jestem? Na dole. Logic, logic. Dobra, jesteśmy. Jakiś ptaszor tutaj siedzi. Ale widok. Ale widok.
Made it.
<laughs> Nailed it.
You see anything?
Dobra, coś tam. Tam jest most.
I can see the bridge.
O, co, co to jest?
Wait, I see something.
What is it?
A light. But wait, there's another. Luke!
Latarki jakieś.
Luke!
<gasps> Co tam jest? Mówiłem, że coś się stanie. Tam jest jakaś kobieta i dwóch facetów. Jeden łysy. Jeden wygląda dosyć znajomo. Ale chyba mi się wydaje tylko. Oj, czy to jest możliwe, że to jest ta...
Listen, everyone, just stay calm.
Who are you? Are you trying to rob us?
Co za cyganka?
Excuse me, honey, but do I look like a fucking thief?
Everyone calm down.
Chyba wiem, kto tam jest.
Hey, man, you calm the fuck down.
Sarah, get behind me.
Just tell us who you are.
We ain't here to rob nobody. Put the gun down, man.
Fuck that! Whoa, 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 whoa.
Please, just do what he says.
Teraz spotkamy tą postać. Kenny.
Kenny!
O, fuck.
Wait, you know this guy?
Przeżył.
Clementine?
Nie wierzę. Kenny. Jaką brodę ma zajebistą. Ale jak dobrze zobaczyć starą postać.
I'll take that as a yes.
Mam nadzieję, że się nie zmienił.
People with you?
Jezu, jak się cieszę, po prostu takie dreszcze mam.
We can talk inside.
Great. I just started dinner.
Are you sure you don't mind?
It's gonna storm soon. Please, come in.
Ale światło zaczęli. Kurczę, Kenny, ale po prostu ludzie tak się jaram, że dreszczą na całym ciele. Jaką brodę zapuścił. Ciekawy, niech on opowie, co się z nim działo przez ten cały czas. Old Friends. Patrzcie, choinka jako achievement, no po prostu to dla mnie są, jest jak święta. T- tak stawiałem, jak, jak powiedziano, że zobaczy się jeszcze coś z Kennym, to byłem pewien, że go spotkamy i to w tej scenie.
Kenny and Sarita have been staying with us for several weeks. Used to be a ski lodge, obviously, so we have plenty of food. And uh, believe it or not, we still get some power from that wind turbine out front. We tend to keep most of the lights off at night to avoid drawing attention.
Czyżby były jakieś święta?
But after we found this stuff in storage, we couldn't resist making an exception.
On ma jakiś inny głos, jeżeli to on gadał.
What's funny?
Oh, nothing, Walt.
A, on tylko... On tylko przedrzeźniał.
Walter here's one smart sumbitch. Makes a mean can of beans, too.
Well, <laughs> why don't you two catch up while I get some dinner started?
To jest Kenny.
Please, make yourselves at home. You can leave your things over there.
The hell we will.
Yeah, I'm holding on to my rifle. Thanks.
O Jezu.
You're our guests here. There's no need to worry.
Tell him to put his gun down then.
Kenny?
Will you vouch for these people, Clem?
Tak, oni są spoko.
If you tell me they're good, then I'm good.
Us. You were the one waving a gun around, man.
They're cool.
Jak Kennego zabije ktoś z naszej grupy, to przysięgam, że kurwica zostanę i, i naprawdę.
Dad, look! A Christmas tree.
Not now, Sarah.
Isn't it great? We found it all in storage.
It's amazing.
Kenny, jak ja się cieszę, że cię widzę. Po prostu naprawdę The Walking Dead, Telltale Games, I dare you.
Good. If you'll all follow me, I'll show you where you can sleep.
Kurde. Jeszcze teraz zajebiście z tą brodą wygląda. Jednak wąsy, a wąsy i broda to są dwie kompletnie inne, kompletnie inne sprawy. Kurczę, się tu urządzili, patrzcie. Taka poczekalnia na tym wyciągu narciarskim. No to Kenny, opowiadaj, co tam u ciebie.
Still wearing this dirty old thing, huh?
<laughs>
You know, I half expected to see Lee walk up next to you. You guys were like two peas in a pod.
Dokładnie. Ale już nie żyje.
Oh, shit, I didn't mean to. It's just hard not to think about it, you know?
He saved me.
I knew it. I knew he would. That guy had a fire in him, sure as shit.
Ach, kurczę, Kenny.
Hell, he was a hell of a guy. When my son, well, he helped me do the right thing. I'll never forget that.
Tak, pom- pomogliśmy mu jako Lee. Mam nadzieję, że Kenny...
So, where'd you end up?
Właśnie.
I was with Christa and Omid. Omid, well, Christa and I were together for a while, but these guys caught us. She's gone.
Mam nadzieję, że Christa żyje.
Sounds like it ain't been easy for you. I'm sorry, darling. I wish I could have found you sooner. But everything's gonna be fine now.
Właśnie, Christa...
Christa told me you were dead.
I am.
Opowiedz o tym.
This is all a dream.
<laughs>
<laughs> Sorry, bad joke. For some reason, I tried to save that fucking shitbird Ben.
Oj, bad joke.
Then it turned into a damn cluster.
Jak ty to zrobiłeś, Kenny?
Couldn't help the kid, but I got out. Long story short, I got lucky. Real lucky. Spent a long time alone after that. It, uh... And then I met Sarita, thank God. Gosh, it's great to have you back.
You two catching up?
Clem, this is my girl, Sarita. Ain't she beautiful?
O, cyganka.
Nice to meet you, Clementine.
Hey, Walt, where's Matthew? He's still out there rooting around?
Of course he is. Well, I'll start dinner.
O, ktoś jeszcze jest.
Carlos, right? Mind if I steal your daughter for a secret mission?
Stay in sight, sweetie.
Can we do anything to help?
Could use a hand outside. We got a lot of supplies to bring in before that storm hits.
Sure.
Clem, why don't you help Walt with dinner?
Walt? Walter White? Ależ świetnie się złożyło. Kurczę, będę się jarał chyba cały, cały wieczór będę śnił o tym, o tej grze.
Hey, Clementine.
Naprawdę.
Settling in well enough?
Spodziewałem się tego, ale jednak.
Yeah, thanks.
Excellent. Want to help me prepare a little dinner? So how do you know Kenny?
O, Walter gotuje.
He and Sarita have been a huge help. Matthew and I barely knew what to do around here the first week.
We're old friends.
Let's cook some meth, yo.
I met him after it happened.
When he was with Lee? Yeah, he only told us a little.
To boli. Oj tak.
Connecting with people is so important. I don't know what I'd do without Matthew.
Jakaś fasolka.
Gosh, you remind me of my students. I can't imagine what it's like growing up in the middle of all this.
I managed just fine.
Now you really do sound like one of my students.
Student też był nauczycielem.
And you sound like a teacher.
I'll take that as a compliment, thank you.
Pewnie nauczycielem chemii i gotował metamfetaminę.
Hmm. Almost done. Would you do me the honor of tasting the first course, madam?
Haha, spoko jest.
Looks great.
It looks like mush.
No, it doesn't.
Mm-mm-mm. As an artist, there's nothing I like less than a friendly critic.
Ha, spoko jest. Przynajmniej tak się wydaje.
Huh. Striking resemblance. Anyway, I'll take it from here. Mm-hmm.
Nie mówcie, że ten mafio to był ten, którego zastrzeliliśmy. Okej, w tym momencie kończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że pamiętacie Kenny'ego z pierwszego e, sezonu gry. Naprawdę taką postać zobaczyć po takim czasie bardzo fajnie jest. No i cóż, dzięki za uwagę. Jeżeli wam się podobało, nie zapominajcie o łapce w górę. Trzymajcie się, no i hej, pa pa.